Jestem Andrzej z Krakowa, mam dwadzieścia trzy lata. Temat tym, co będę mówił, to czy warto pomagać.
Czemu warto pomagać?
Bo teraz inni ludzie myślą o sobie niż każdemu, żeby pomóc. Jest to dobra rzecz dla ciebie i robisz dobry uczynek dla siebie samemu. Jesteś dobrym chrześcijaninem. Tyle.
A jak możemy komuś pomóc?
Zbierając datki, pieniądze i yy, dużo rzeczy innych.
Co myślisz o wolontariuszach?
To są bardzo dobrzy, dobrzy ludzie, bardzo powinni, powinni być dobrzy ludzie i powinni taka, tak, sterta takich ludzi powinno być na, w Polsce. Nikt nie dałby sobie rady w życiu. Osobistą opinią, moją osobistą opinią jest tak, że trzeba warto pomagać, bo to jest naprawdę bardzo ważna rzecz w życiu. Bez, te, bez pomocy to byś sobie w życiu nie dał w ogóle rady i to jest bardzo dobra idea, jacy ludzie młodzi tak robią.
A komu pomagasz?
No, osobom, którzy są biedni, którzy mają problemy w życiu, wszystkim.
A co masz na myśli wszystkim y, osobom?
Młodym, starszym ludziom, po, po, po bardzo trudnych, po trudnych, po trudnych sytuacjach życiowych, po trudnych problemach, po nałogach. Jak ktoś ma nałóg, no to pas, pasuje z tym, zwyciężyć z tym nałogiem. No i tyle mam do dodania.
Tomek. I wa- nieważne, czy ktoś jest biedny, czy bogaty, stary, czy młody, warto pomagać.
Jak według ciebie warto pomagać innym ludziom?
A jak ktoś, jak ktoś prosi o pomoc, no to zawsze ją wręczyć drugiej osobie. Można zawsze się zgłosić do jakiejś zbiórki, chodzić z puszką. Można iść na cel, jakąś charytatywne spotkania.
Mogę pytanie? Pytanie?
Nie, już.
Co czujesz, jak pomagasz innym ludziom?
Czuję, że robię coś dobrego dla drugiej osoby i czuję się wtedy szczęśliwy, że mogę komuś pomóc.
Jestem Mariusz Brzeska. Należę do fundacji. Pytanie.
Drugiej osobie. Co myślisz o pomocy drugiej osobie?
Już mogę? Pomoc drugiej osobie jest to rzecz elementarna w mojej pracy jako wolontariusz. Myślę, że warto pomagać, nawet trzeba pomagać, bo jest to nasz niepisany obowiązek. My jesteśmy pionierami, jeśli chodzi o to, bo niewiele osób zdobędzie się na pomoc w tych czasach. Musimy dać przykład, by nas naśladowano i żeby pomaganie ludziom stało się hobby i obowiązkiem każdego człowieka.
Eee... <laughs> Opowiedz nam jakąś historię, jak komuś pomagałeś w wolontariacie.
Jak byłem jeszcze, jeszcze nie byłem, byłem poza fundacją, pomagałem na własną rękę, dawałem lekcje osobom, które z danego przedmiotu no, co, naj, co najmniej źle stały. Osoby wyciągłem na trzy cztery, więc myślę, że pomogłem.
Jak ci się pracuje w wolontariacie?
Pracuje mi się dobrze, pensja jest znośna, warunki pracy są dobre, no. Mogłaby być większa, jakby nie patrzeć, nie? Tak naprawdę to żartowałem. Wolontariat jest yy, rzeczą dobrowolną, na co trzeba się zgłosić, trzeba poświęcić trochę czasu i pracy. Za to można dostać uśmiech drugiego człowieka, podziękowanie, a czasem nawet ktoś doceni moją pracę.
A jak się zgłosiłeś?
Zgłosiłem się, bo szukałem okazji do takiego zorganizowanego pomagania. Po prostu jakby samemu na własną rękę, no niby fajnie było, ale jednak no tak niezbyt. Więc y, szukałem fundacji, które właśnie zrobią to w zorganizowany sposób i na większą skalę.